Dawaj no mi, ile? Dwa. Dwa to mi wiele da. Dawaj no mi ten bursztyn, dzięki. Jeden. Siemaneczko widzowie, z tej strony Ulicmajster, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z LEGO Fortnite'a. Dzisiaj ze mną jest Strojny Korek.
Siema.
I dzisiaj będziemy budować wieżowiec, tak jak już zapowiedziałem. Weź zbierz te dwa złota. Więc tak, dzisiaj wybudujemy sobie jeszcze jedenaście pięter w górę. Mam nadzieję, że pójdzie nam to jak najszybciej, bo czasu mamy trochę mało, ale postaramy się oczywiście jak najszybciej to zrobić i, i żeby was nie zawieść też, dlatego ja już narzędzia zacznę stawiać. E, ty, Gracek, na razie masz pierwsze zadanie, musisz ulepszyć wioskę na dziesiąty poziom. Posprawdzać, czego brakuje, dorobić, nic nie musisz chyba zbierać.
Sztabka żelaza. Znaczy złota. I surowy szmal.
Liczymy piętra. Zobacz w ogóle, że to wisi na tych schodach. Te najwyższe piętra.
No widziałem.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście.
Teraz powinno być dach, tak?
Odpalamy starą miniaturkę. Hashtag pięć Lego Fortnite sezon drugi. dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć i jedenaście. Idealnie podliczyłem piętra. A, muszę poczekać na drewno.
Nawet nie wiem, gdzie jesteś, bo nie mogę.
Uwaga, zrzucam granit.
Bo mogę się ruszać.
Granit za tobą.
Widzę.
Jeśli znaliście poprzednie wieżowce, to pewnie wiecie, jak działały tamtejsze magazyny. Był tam jeden rodzaj skrzynek, bo więcej takich dużych wtedy nie było. Jednak teraz troszeczkę zmienimy politykę i wprowadzimy pewien schemat, który nie będzie mylił i nie trzeba będzie w końcu liczyć pięter i schodzić jeszcze raz i dopiero znowu wchodzić. Ponieważ w związku z tym, że wprowadzili skrzynki, które tworzy się z klejnotów, czyli bursztynu, rubinu, szafiru i szmaragdu, postanowiłem podzielić je na powiedzmy cztery biomy. Bursztyn to łąki, rubin to pustynia, szafir to zima, a szmaragd to zaginione wyspy. A muszę jeszcze dołożyć tego. E, czego ja muszę dołożyć? Którego z siecka? O, tego z siecka muszę dołożyć. <clears throat> Tego z siecka, dokładnie tego z siecka trzeba dołożyć. E, mamy mega dużo lodososny w tej wiosce, co mi się mega podoba. Dobra, <clears throat> już wiem. E, długie chwile namysłu, troszeczkę lak umysłu i... I robimy to. E, dajmy sobie może o te płytki. Myślę, że będzie to wyglądało całkiem, całkiem ciekawie. Jaki obiekt stoi na mojej drodze? Chciałbym się dowiedzieć, bo ja nie wiem. Ja jestem trochę niewtajemniczony. Jaki obiekt postanowił stanąć tu na mojej drodze?
A few moments later.
O ten obiekt? Czekaj. <clears throat> Musimy to jakoś tak zrobić, żeby to zadziałało. O, mam pomysł. Bierzemy randomową, wąską płytkę, która się tu zmieści. O. Resecik, wiadomo. Kładziemy ją tutaj. I teraz stawiamy naszą płytkę. O, pięknie. Mamy to, widzowie. Tylko weźmy sobie ją w jakimś takim klimacie może bardziej drewnianym, bo ta troszeczkę mi tu nie pasuje. No i proszę, jest idealnie.
Dobra, łąki koniec, e, pustyni koniec, zimy koniec,
A, to takie specjalnie sprzęci.
wyspa. Wyspa została. Ja to specjalnie kolorystycznie zrobiłem.
A to chyba jedno dalej, czy nie?
<clears throat> Wybór był specjalny pod kolorystykę. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i siódme piętro. Dobra, no to to, co chciałem wiedzieć, to już wiem. Muszę dobudować jedno piętro.
Dobra widzowie, a więc tak. Dzisiaj udało się postawić wieżowiec, dzisiaj udało się zgromadzić skrzynki. Dzisiaj udało się zebrać więcej N P C-ów w naszych wioskach, bo ja to sobie robiłem <clears throat> za plecami, bo musiałem zebrać ogromną ilość rzeczy na skrzynki, bo zajęło mi to z dwie godziny i nie chciałem już tego nagrywać, żeby wam po prostu nie zajmować zbyt wiele czasu ze swojego życia, żebyście nie poświęcali go aż tyle na nas, żebyście chcieli oglądać nasze filmy dalej. Także tak, mamy pięć pięter. Żółte skrzynki, czyli bursztynowe, oznaczają itemy z łąki. Czerwone rubinowe z pustyni. Niebieskie szafirowe z zimy. No i szmaragdowe z tej oto zaginionej wyspy, z której się z wami dzisiaj pożegnamy. Także dziękujemy wam bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeśli chcecie więcej, łapka w górę, subskrybujcie kanał, to na pewno utrzymamy serię dalej. <clears throat> Pokażcie, że lubicie tą serię, to będzie jej dużo.
W następnym odcinku będzie...
No i wbijajcie na nasze osobne kanały, linki macie w opisie, a my widzimy się już w kolejnym odcinku. Siema!
Siema.